Witam, cześć. Dobra, plan jest taki. Trzeba będzie pospamować trochę sygnałów, żeby pchnąć grę do przodu, to raz. Natomiast na ostatnim streamie wielki jakiś taki pajęczak się zrespił mechaniczny, taki robot pająk, który chodził po planszy i takie żółte wiązki wystrzeliwał z, nie wiem, z macek czy cokolwiek to było. Wydaje mi się, że on coś majstrował przy satelitach albo jakoś zmieniał teren mapy. No to no wyglądało, jakby jakoś, jak, jakoś lokację zmieniał, coś na niej, nie wiem, wprowadzał albo edytował, albo satelity przestawiał. Nie wiem, co to zrobiło póki co, ale się dowiem, więc yy, tak. Plan jest taki, żeby do jaskini pójść. I znalazłem nową maskotkę, jak kogoś nie było. Taką mam, mam już trzy. Jeden, dwa, trzy. Pan i pani są w sobie zakochani i jeszcze, nie wiem, owo jakiś chłop. Ostatnio był problem, żeby tam iść ze względu głównie na haki. Mam teraz cztery haki, więc jak jeden wypadnie, się nic kompletnie nie dzieje. Mam nadzieję. Mam cztery haki, full H P, full wyspanie, zapieprzam. Może odnajdę coś plus minus dojeżdżając do jakiegoś punktu, to co pozmieniał ten wielki robot, co był event. Bo to był póki co największy event, jaki się wydarzył. Tamta eksplozja nawet nie była blisko, tylko eksplozję, eksplozję łatwo było wychwycić. Co się stało po eksplozji? No bo mi hologram przed oknem wyskoczył, który ostrzega o ogniku. No i w sumie jest trochę useless ten hologram, bo już jak się go rozszyfrowało, to co z nim? Nie można go schować, a świeci cały czas i ta czerwona poświata mrocznie wygląda trochę.
Scenariusz na dzisiaj.
Dobra, jestem. Dziś się uda. Mam nadzieję, że zapalniczkę wziąłem, bo bez zapalniczki się nie da tu wejść. Się przekonałem bolesnym, czasowym sposobem wczoraj. Jest.
Oh, fiddlesticks. What now?
What now? Nie mam zielonego pojęcia. What now? Generalnie w tej jaskini nie ma nic strasznego i ciężkiego. Znaczy się, ta jaskinia to parkour. Nie wiem, co jest na końcu tej jaskini, nie mam zielonego pojęcia. Próbowałem tyle godzin wczoraj, natomiast robiłem to na jednym haku, a bardzo łatwo się rozpierniczyć, nawet nie chodzi o przez własny błąd, tylko często się jakoś w tekstury wpada dziwnie i, i hak wypada z ręki, a jak hak wypadnie z ręki, to tej jaskini się nie da eksplorować na hakach. Więc teraz jak mam kilka haków, powinienem w ogóle wczoraj od razu po pierwszym razie wrócić i iść na kilka haków, ale chciałem sobie poziom trudności zachować normalny. O, kolejne rozgałęzienie. Albo lewo, albo góra. A może obierzmy cały czas kierunek, że, że jak naj... jedno podejście zrobimy jak najwyżej, że idziemy, a drugie podejście, że cały czas w dół, jak tylko się będzie dało. Mam nadzieję, że siądzie za pierwszym podejściem dziś, a nie. I będziemy mogli zobaczyć, co jest dalej w grze.
S sześć.
Nie wiem, tu jest pionowo praktycznie.
Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Czyli wychodzi na to... A nie, bo ja cały czas do góry idę. Cały czas do góry, jestem już turbo wysoko. Nie wiem, kurde, zaczynam mieć podejrzenia, że to się generuje no bez limitu. czterdzieści żarcia spadło i czterdzieści snu. Jak okaże się, że tylko jedna droga jest prawdziwa, to trochę przerypane. Mam nadzieję, że to działa tak, że te drogi się łączą. Tylko jeżeli jest ich dużo, to powinna być jakaś podpowiedź, że coś, nie wiem, chyba że tą zapalniczką, że jak się ją wyciągnie, to przy danej ścieżce widać na ściany podświetlone tylko zapalarą. Co to? O cholera, czekaj. Nie koniec? Nie. Po prostu głaz. Kurwa, nic. Kolejna góra. O, no nic no. Dobra. Wygląda jak...
Ja dole. Nie no, co jest ty? Ale na pewno idę... Jeszcze nie byłem w tym miejscu, na pewno. Bo nie, zesz... nie zszedłem aż tak w dół, żeby nadrabiać teraz miejsce, w którym byłem. To jest cały czas eksploruję coś nowego. Chwila, wyciągnę zapalniczkę, tylko czasu zacz... Kur... O... Ty. Nie, crash! O, jest, jest dźwięk, jest wszystko, a się nic nie... Taba, nie mogę kliknąć menu, nic. O Jezu! Może to jest test cierpliwości? Nie no, wyłączam to, no bo co? Jezus Maria. A może się zapisało? Załączę grę i się coś pokaże. Alt F cztery, no. Escape nie działa, nie ma tego dźwięku. I no, jest jak jest. Wejście do jaskini. Ja dole od nowa. Ale to może było, że trafiłem w otchłań, że zabłądziłem, ale to powinna jakoś inaczej mnie, gra mnie chyba poinformować. Ja nie jestem pewny, czy to jest bóg, czy to jest zamysł. Raczej bóg. Chyba że ta jaskinia do niczego nie prowadzi, ale za bardzo poza tą jaskinią to ja nie mam aktywności. Zbadałem calutką planszę. Jaka... Jedyne, co mógłbym robić, to dalej sygnały napierniczać. Ale ta jaskinia co, jest bez powodu? Bez powodu musisz mieć zapalniczkę w eku, żeby do niej wejść? Nic w tej grze nie jest bez powodu. Nie no, ta, ta jaskinia nie jest po nic, coś tu musi być. O! A, kamienie, nieźle. Proszę, jakiś symbol, cokolwiek, że idę w dobrą stronę, albo że coś się zmienia, że to się nie generuje w nieskończoność. Jakiekolwiek upewnienie, że jest sens tu łazić, bo zaczynam trochę nadzieję tracić. Już bym, bo kurwa, sygnały wolałbym przy stole na... ogarniać. A może w którymś sygnale, jakbym cały czas je robił, to będzie pokazana jaskinia i w jaskini symbol, którego mam szukać, czy coś. Wydaje mi się, że naj, najpewniejszą rzeczą to byłyby sygnały. Jeżeli w tej jaskini nic nie będzie, to po prostu zaszywam się w hawirze i robię sygnały.
Co ty gadasz, Medisa? Ty, że ci spoofing jakiś twentyka, co ty gadasz?
<laughs>
To ty mnie nawet, mordeczko, nie przepraszaj za takie coś. No jak w ogóle, mordeczko, mogłeś mnie za takie coś przeprosić? Mordeczko, jak możesz mnie w ogóle za takie coś przeprosić? Ja wiem, że jestem kurwa jebaną czasami, ale no, bez przesady.
Jezu.
No to fajne musicie mieć o mnie zdanie. Ty naprawdę uważałeś, że się obrażę, że suba u mnie nie masz, bo cię ktoś okradł kurwa na oszczędności twojego życia. No nie no, kurwa, nie chce mi się już tu siedzieć. Jeżeli macie takie kurwa zdanie zjeby jebane o mnie, to chuj z wami bez kitu.
Jezus.
Nie, nie chce mi się już grać. No nie. Szkoda, że macie takie zdanie na mój temat. Bez kitu. Oglądajcie więcej tych śmieci.
Siedzę w tej jaskini do momentu, aż nie umrę z głodu. Jak nic nie znajdę, to się poddaję chyba. I idziemy sygnały rozwiązywać, bo jakby tu, tu nic się nie zmienia, nawet nie pokazuje, że w dobrą stronę idę. Na ścianach nie ma symboli. Są te pasy, ale te pasy są wszędzie na tych skałkach. To nie jest żaden symbol.
Guciu, przepraszam za to, co teraz zrobię, ale boli mnie, jak cierpisz.
Nie, koniec.
Te jaskinie generują się w nieskończoność.
Dobra, nie ma w tych jaskiniach nic. Wszedłem do tej jaskini, tyle czasu co spędziłem. Łącznie spędziłem na eksplorację tej jaskini, ja wiem, siedem dziesięć godzin może nawet.
Czaisz to, że chill w mojej jaskini na Marsie obok mnie przeskakuje.
Idziemy spamować sygnały. Tutaj? Tutaj, dobra, powrót.
Zatęskniłem za tym miejscem. Ostatnie trzy sygnały, jakie zobaczyłem, to były sygnały, że ktoś mnie podgląda. Ta perspektywa, chyba ta perspektywa i perspektywa, że głowa wystaje, czy tam kamera z wenta i podgląda pokój. Do góry nogami obraz był odwrócony. Natomiast wenta zbadałem i nic tam nie było. To w sumie jak poświęcę czas teraz na te kamery, to można wszystkie upgrade'y, znaczy nie kamery, tylko sygnały. Można wszystkie upgrade'y, żeby jeszcze szybciej te sygnały szły. Czyli na cooldown pingów między innymi i... O, witaj. Jakieś tam inne główienka. Ale zastanawiam się, czy robić te daily questy z satelitami, bo na dobrą sprawę po co mi kaska teraz? Ja już większej rzeczy mam. Większej rzeczy mam, także czy jest sens chodzić po te satelity cały czas, czy po prostu robić sygnały? Raczej sygnały. A, jeszcze sześćset na ryby trzeba uzbierać, faktycznie. Kurde. Nie wiem, jest to coś takiego, że częściej bym hitował te sygnały, bo bardzo często... Chwila. Wskaźnik sukcesów sensorów. To chyba to. To kosztuje tylko pięć. A sporo czasu zaoszczędzę. Nie wiem, dam to na dyszkę. Na dyszkę powinno być ok. W sensie rzadko kiedy powinien być... O ile to jest to w ogóle. Sensor error. No to jedyny sensor, jaki mam w bazie, to jest ten. Teraz powinno prawie każdy sygnał szczytywać ładnie. No wypadałoby trochę po tych satelitach pojeździć, bo muszę zarobić z pięćset, ale finalnie pięćset zarobię od samego bonusu. O kurwa, plecy mnie nie bolą w ogóle. W końcu się dobrze siedzi. A wczoraj... Wczoraj to tragedia była. Może jeden dzień się musiały dostosować kręgi czy kręgosłup, czy wszystko. Koks. Zobaczymy, czy czwarty sygnał też będzie z perspektywy, że ktoś na mnie się gapił, czy już niekoniecznie. To kupimy dużo pudełek. Ile mam pudełek? Dwa. Do jednego pudełka chyba się cztery dyski max zmieszczą. Zaspamuję, wyślę max sygnałów ile się da. Siedzę tylko i sygnały robię. No znowu się gapią. Cały czas sygnały teraz dostaję, że obserwują. Tylko który to jest went? Bo to jest z tyłu. A to nie może być ten wentylator, więc... A może jakość wykupię, chociaż... No to jest ewidentnie z tyłu. Kerfuś jest tu. O kurwa. To jest z szafki. To jest z szafki, to nie jest z wenta. No teraz te mnie dreszcze przeszły. <laughs> Ja p***dolę. To jest z szafki. Ale nikogo tu nie ma, więc nie ma prawa być aliena w szafce, więc może na spokojnie. Fatal error. Patrz prawy górny róg. Patrz lewy dolny róg. Patrz prawy dolny, patrz lewy górny. Alerty off. A, dobre, dobre. Dobre, teraz zobaczą. <laughs> Mam nadzieję. Patrzysz? No patrzę, alerty wyłączone. A jednak było zapisane. Tylko niestety ten sygnał chyba było zapisane bez sygnału. Zobaczymy, czy sygnał będzie... Czy będzie ten sam, czy nie. Kurde, mam nadzieję, że to wczyta mi ten sygnał i będzie ten sam, aniżeli... Nie, to już jest inny sygnał. Ale to też jest moje stanowisko, z tego co widzę. Tylko z innej perspektywy. To jest bezpośrednio nade mną. Nie, to jest zaraz... Co to jest? Skąd on?
Kurwa, to jest w czasie rzeczywistym. Ale jak? Chwila, to jest z góry. Nie widać tego monitora, to musi być gdzieś... To nie jest przez okno, nie jestem widziany przez okno, to jest wewnątrz. Brak sygnału. Ej! Nie mogłem, po- nie mogłem pobrać. Went u góry? No co ty, to nie jest stąd. To było dokładnie sto... to musiało być gdzieś tu. To nie mogło być stąd, bo by... To musi być gdzieś tu, na tym, ty, ten obręb. Ale tu nic nie ma. Nie wiem, szukamy kolejnego. W każdym razie ostatnie cztery sygnały wszystkie świadczą o, o tym, że jestem obserwowany. Nie wiem. Wykupiłem tyle upgrade. Dobra, gdzie to jest? Wskaźnik sukcesu sensorów. Daję na max. A resztę w pinga damy. Cooldown pingu. Ping cooldown. Wyzerowałem się. Nie mam nawet na jedzenie. To może przy... jedną kasetę przesłuchamy. Wątpię, żeby tu było cokolwiek, ale czemu by nie. Zajebiście. Teraz już wszystko wiadomo. Zobaczymy, ile maksymalnie zmieszczę do opakowania tego. Ale wydaje mi się, że jeden, dwa, trzy, cztery, albo cztery, albo sześć zmieszczę max. osiem wątpię. W sumie nie będę miał kaski za questy dzienne, ale będę miał kaskę za odsyłanie tego. Za dużą ilość dysków. I nie będzie trzeba łazić i szybciej się pnie te sygnały. Znają się na muzyce. Na jakichś fletach ich ufoludzkich grają. Zmieści się piąty? Zmieści. Czyli osiem. dwa, cztery, sześć, osiem. Trzeba by tego skinka poprawić jeszcze, żebym widział, co się dzieje na tym, bo to mogą być podpowiastki w sumie. Na przykład, o, stop. No, nie, teraz już za późno. Ale na przykład na tym detektorze mogą być sygnały z planety, w sensie z tej lokacji, co jestem aktualnie. I to może pokazywać, wskazywać na jakąś lokację. I w tej lokacji coś będzie. No, teraz do mnie doszło. Trzeba, to trzeba będzie kaskę wydać na te upgrade'y. Jak oceniam grę od jeden do dziesięciu? Ciężko powiedzieć, nie wiem, nie zastanawiałem się, ale fajna jest. Inna na pewno niż większość gier, jakie grałem. Jeszcze trochę pewnie rzeczy mają do dopracowania tutaj. To jest wersja pre-alpha, więc oceniać grę w wersji pre-alpha to takie też nie do końca dobre, bo zazwyczaj gry w wersji pre-alpha to jest taki zarys, czym gra będzie. A jeżeli to jest zarysem, to całkiem rozbudowany ten zarys, przyznam. A oni tą grę tworzą chyba od dawna. W sensie to jest na tym etapie, to jest pre-alpha, ale ta gra jest tworzona już dosyć długo i tak. Półtora roku. No to całkiem sporo jest. Tylko to no wiadomo, nie robi jakieś pojebanie duże studio czy coś, tylko pewnie grupka jakaś. Po, skasowałem sobie sygnał. No i chuj, i odsyłam siedem. Trudno. Chociaż on się nie zapisał na komputerze czasami? Czekaj, jest? Nie wiem, wysyłam, bo nie zdążę zaraz. Coś się pojebało. Mam kaski, osiem kredytów. Zobaczymy, ile będzie. Idę spać zaraz. No tak z dwieście, żebym dostał chociaż za tyle dysków i questa łącznie. Z dwieście, no z dwieście minimum. Dobra, jest. dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Nie jest najgorzej. Jest w spoko. Aha, co jest? Zamówiłem krewetki i przyszły puste. Ktoś ojebał. Wydaje mi się, że krewetki są zbugowane, bo to już któryś raz coś takiego miałem. Okej, sto żarcia, sto snu.
I będzie można iść, iść bazę ich odwiedzić, zobaczyć, czy nie ma żadnych zmian, tylko niech się troszkę rozjaśni jeszcze. Dobra, niech się ściąga, a my zawitamy do nich do bazy. Zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy też bez zmian. I jeszcze trzeba będzie upgrade'y wykupić, tylko nie jestem pewien w sumie, co wykupimy. Czy coś się zmieniło? Chyba nie. Nic się nie zmieniło w bazie, nic bez zmian jest. Rozbudowali się i nawet nie zamieszkują. Są farby, ale tych farb się nie da używać. Szkoda i dziwne. A może z tego się robi te radioaktywne rzeczy? Tu są ufoludy, ale nic, nic z tego nie zrobię. Chociaż chwilę, jak, jak się to nazywa? Paper part. Aha, bo to jest, dobra, to są wycinanki. Właśnie, ten upgrade myślałem, czy by do skinka nie wziąć. E, ulepszenia, gdzie on był? Jakość detektora. To chyba było to, żebym po prostu widział lepiej, co się dzieje. Tylko to, kurde, jest bardzo drogie. Czemu to jest aż taki drogi upgrade? To jest upgrade tak drogi, jak większość użytecznych bardzo rzeczy. Czyli prędkość, processing speed, to są rzeczy takie jakby mandatory. A to jest właśnie tak drogie, jakby to było bardzo potrzebne. Może coś pokazuje na tych rzeczach. Nie wiem, wyzerowałem się na tym. Może coś zobaczymy na tym. A jak nie, to kaska w błoto i zrespekuję. To zawsze można respeknąć, jak się okaże, że jest niekoniecznie użyteczne. O! Ładnie niebieski kolorek pokazuje. Czyli skinek warty był tego. Widzę w kolorach. A jeszcze mogę bardziej podskinować, tylko pieniędzy nie mam za bardzo na to. A jak nie zarobię tego dnia, to jestem spłukany. Nie wiem, cały czas tam coś chodzi. Wokół tego... O, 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 o właśnie, kurwa, ja mam kamerę. Co to? To. Ty! Jelonek! Kurwa, idę. Pierwszy raz widzę stworzenie żyjące. Tylko wezmę nóż do oswojenia. Nie no. Zobaczymy. Lepiej być przygotowanym. Może mnie zaatakuje rogami i będę musiał się bronić. Czy czym tam głową. Pierwszy raz radar wykrył zwierzę. Nie widziałem żadnego żyjącego zwierzęta tutaj. Zwierzęcia. Tylko mam nadzieję, że nie będzie spłoszone. Kamera była tu. Jelonka widziałem bezpośrednio tu. Tu chodził jelonek. Jelonek to kłoda? Nie, widziałem, się ruszał. To nie była kłoda. Pierw myślałem, że to była kłoda, a potem obok kłody się pojawiło zwierzę. Nie wiem, zrobię kółko. To jest ten punkt, co chodził już tam blisko. Długi, długi czas. Wokół tego obozu. Że to jest jelonek z kamerami w oczach. Jakiś z od ufoludów. Trzeba go zbadać w każdym razie. Dobra, nie ma jelonka. Powrót do bazy. Ale jestem pewny, że widziałem. Dobra, poka mi go. Zniknął. Nie ma jelonka. Był tu. No cóż. Co to było? Tak jakby coś wybuchło. A właśnie, jeszcze ten, ten wielki pająk, jeszcze było założenie takie, że ten wielki pająk mógł nasycać te pilary. Te filary mógł nasycać czymś, bo chodził po całej mapie i wiązki strzelał. Nie wiadomo w co strzelał te wiązki. Jeszcze sprawdźmy, czy się nie zmienił czasem hologram na coś. Nie, jest ten sam. Kiedy zrobię Omega Kerfusia? W momencie, jak pozyskam radioaktywny materiał.
No, nie wydawało mi się, coś jebło. I to nie transformatory. Dobra, może weźmę, wyślę teraz tyle, co mam. Czy transformatory pieprznęły? Chwila, korki. A burza po prostu uderzyła, to nic złego. Oj, żarcie. Żarcie, żarcie jako priorytet. Ej, kur... No, nie. Jest otwarte, bo wywaliło. Chwila, transformatory. Piernicznęło. Dobra, jadę. Ale mam... Wolę z buta podejść. Nie wiem, wolę z buta. Jakoś mam wrażenie, że z buta jestem bardziej... zwrotny. Zielony, zielony, czerwony. Jeden transformator wywalił, a to jest dziwne, bo, bo sprawdzałem stan wszystkich transfo- transformatorów i były naładowane, tak jak byłaby ingerencja. A, bo piorun pierdolnął. No tak, to raczej się nic nie wydarzyło. Tylko dlaczego escape'u się nie da kliknąć? Chyba że podczas jak wywala, to się nie da i tyle. Ty, co to kur... Ty! Ufoludy, kurwa. I to takie prawdziwe teraz już. Nie żadne pająki, nie. Zmajstrowały mi coś przy transformatorze. Nie wiem, czy to nie jest inwazja. Ile ich jest? Z pochodniami. Duchy. Dobra, idę, idę załączyć korki i spierniczam do domu, bo się zaraz źle skończy. Ale będzie trzeba zeksplorować. To jest satelita jaka? Z- zobaczymy. Zeksplorujemy, bo one mnie zabiją, jak się zbliżę. November. O! Kurwa! Jezus, przestań! Chryste Panie! Boże święty. Coś, coś goniło z mnie. I gonią dalej. Słyszę takie... Tak jakby takie... Z aktu trzeciego w Diablo mnie goniły te fetysze. Hour Zero. Ciekawe. Ciekawe. Ja pierdolę. A ja jestem poza domem. Chodzi z latarą. Nie no, do domu trzeba iść. Kurde, bo nie chcę zezgonować, nie mam save'a. A jak ja się zbliżę do nich, jestem trup. To oni nie są pokojowo nastawieni. Jeden już jest taki, co mnie rozrywa. Ci pewnie też mi chcą brzydko zrobić. Spieprzam do domu i chcę radar zobaczyć, ile ich jest. Ale yy, czają się przy satelicie November. Nie są koledzy. To nie są friendly. Jak podejdziesz do ufoluda, zginiesz. Przynajmniej takiego w grze. A poza grą? Poza grą to do statków nie podchodzić, bo promieniowanie jest wysokie ponoć. Więc uważać jak coś. Oj. No i chuj. Nie potrzebowałem ufoluda wcale. Żyj. Żyję. I te chochliki musiały... Wydaje mi się, że to był force. Że chochliki były akurat losowym trafem przy trans... Słyszałem kroki. A, czasu nie mam, muszę wysłać dyski, bo daily się pójdzie pieprzyć. O ja pierdolę, drzwi nie zamknąłem. Drzwi, drzwi. I światło przede wszystkim. Kurwa, drzwi! I helikopter też jest. Dobra, jestem bezpieczny. Jasny ch... Przyszły. Pa! Znowu są te pająki. A ja muszę wysłać przesyłkę, bo... Ile mam czasu? Dwie godziny.
Nie. Dobra, zdążę coś jeszcze? Jeszcze jedną kasetę bym zdążył. Mruczą, nie mruczą, one... Chwila, chcę się im przyglądnąć, jak to wygląda ustrojstwo. I co to za urządzenie co lata? Odleciało. Tam są. Tam to lata. Poszli se to... No co? Chciałem sprawdzić, jak wyglądają. Nie poszli wcale. Nawet bym powiedział, że się zbliżają. Kurde, ja muszę sygnały robić. Na szybko spróbuję dwie rzeczy naraz. Niech wykrywa. Ale pierwszy raz widziałem ten event na żywo, jak to wygląda. Co one robią. Akurat się zrespił, jak padł prąd. Interesujące. Mimo że prąd był nastakowany, ale... Aha, właśnie, piorun, to był piorun. Kapi, a co mam zrobić? Iść się wywalić i co? Jakby na obserwacji głównie to bazuje. A jak ich obóz wygląda? Może coś w obozie jest nowego? Chuj w ten obóz, ten obóz jest porzucony, nic się tu nie dzieje. Jest to jajo, który, z którym nie wiem, co mam zrobić. A właśnie, mogłem na następnym najeździe iść na wieżę. Nie pomyślałem o tym. Mogłem. To zrobimy na następnym evencie, na wieżę pójdziemy. Na wieży jestem bezpieczny, raczej. Nic mnie tu nie dosięgnie, a to jest super punkt obserwacyjny. Nie zaliczyło mi questa, bo jest po północy. Chyba. Nie, zaliczyło? Nie wiem. Zaliczyło, ale mało mi dało. A może ta radioaktywna kapsuła to nailgun trzeba wziąć i strzelać do kosmitów. I może z nich radioaktywny materiał dropi tak na dobrą sprawę. Nakupić gwoździe, nakup kupić broń i do nich ładować. Skąd taki pomysł? No bo wiem, że w grze gdzieś jest to radioaktywne coś, ale nie wiem gdzie. Już trochę gram i nie mogę tego znaleźć. A zeksplorowałem już no nie mało. Dobra, zaraz sen. A już nie chcę kawuchy walić, bo jest noc. Ale chcę zerknąć, co to jest. Poka mi to na radarze. Ty, nie widać tego. A słychać. Co to był za dźwięk? Takiego dźwięku jeszcze nie słyszałem. Co to był za dźwięk? Tak jakby... Czemu tego na radarze nie było widać? To było tylko przez chwilkę. Przez chwilkę i zniknęło, nie zdążyłem sprawdzić. Wykupić ten upgrade, żeby był detektor, jakość detektoru bardzo ładna. Się wydaje być trochę useless, ale z drugiej strony może coś tam będzie jakiś, jakaś podpowiedź. To wykupuję. Trzeba na szesnaście to doprowadzić. Coś zapomniałem kupić. Kupiłem dyski, kupiłem dyski, kupiłem pudełka i tyle chyba miałem kupić. O chuj! Oj, pojebało mi się. Kurwa, nie kupiłem dysków, tylko kupiłem pudełek na dyski dziesięć. Dobra, przyda się, no ale to do końca gry już mi starczy. Zamówiłem te dyski? A, a w kolejnym zamówiłem kolejne pudełko. Ja pierdolę. Cztery. No jasny gwint. Ja pierdolę, co ja zamawiam? Trzeba naspamować dysków tego dnia ile się da, bo kasa się skończyła, jeszcze upgrade'y potrzebne. Ale już jak tak dalej pójdzie, to będę miał niebawem max upgrade'y. Wszystko zrobione, co się da. Ile tego mamy? Cztery dyski, piąty się robi, to będzie szósty. No zaraz mamy cały karton, a jeszcze przed dwunastą jest. Jakbym się sprężył, to mógłbym w ten dzień z szesnaście dysków machnąć. I tak spróbuję zrobić. szesnaście dysków to akurat w pizdu by było. Nie wiem, mógłbym się w sumie wybrać też na poszukać, czy nie ma jakichś zmian, bo była, był jeden event, był ten pająk, ale po pająku obleciałem całą wyspę. Czy coś się na wyspie nie podziało? Bo jest szansa, że się coś podziało. Tylko z drugiej strony, no chcę te dyski zapieprzyć z tymi dyskami zapieprzać, bo to na pewno coś robi. Po tych dyskach się najwięcej dzieje. I liczę, że w końcu będzie jakiś jasny przekaz, co jest dalszym krokiem fabularnym. Może jakiegoś maila dostałem, a nie sprawdziłem. Doktor Bao do mnie pisze i tyle. Nikt więcej. No poszedłem coś poeksplorować, bo te dyski to można ocipić cały czas od tych dysków, ale no wiem, że te Cosmic Gulfs throws open before our friends eyes. Co? I pierwszy raz widzę po tylu, po tylu na stu godzinach ten napis. Było to wcześniej czy nie? Może było, a nie widziałem. A z dołu to widać? Nie, nie, niemożliwe, że to było. Bym to zobaczył. Nie było tego widać na sto procent. trzydziesty ósmy dzień mamy. Może przy pełnym dniu się coś stanie. czterdziestym. Czyli za dwa dni może się coś wydarzy. czterdziesty dzień może coś zrobi. To było? No nie wiem, nie kojarzę tego, przyznam. O cholera. A sprzątałem. Już wiem, co uderzyło. Kontener się rozpierdolił. A to wszystko było posprzątane, wyrzucone do... Ty. Jak to jest możliwe? No nie, nie chce mi się tego. To już Selgan lepiej kupić. Tylko Selgan dwa tysiące. A jakbym zrobił tak, że wziął wszystko, zrespekował, kupił Selgana, za Selgana bym sprzedał wszystko, co tylko widzę na oczy. Tylko nie wiem, czy dwa tysiące kredytów, nie będę miał dwa tysiące kredytów. Która jest godzina? Zdążyłbym pojechać po satelitę? Zdążę. Dobra, to dla urozmaicenia machniemy. I zawsze to kaska wpadnie dodatkowa. Co prawda nie będzie to jakoś mega efektywne, ale a nuż. Zobaczymy, może coś się wydarzy. dwadzieścia pięć, no nie starczy mi. Musiałbym dymać z buta pod każdą satelitę. O ja pier... To jest... Nie, nie, następnego dnia pojedziemy po te satelity, bo tracę czas. Zamówię paliwo i wtedy pojedziemy. To się ponudzimy z godzinę kolejną. Zrobimy rundkę mocną. czterdziesty dzień. czterdziestego dnia robimy obchód po całej wyspie. Zaraz będzie trzydziesty dziewiąty, czyli za następny dzień robimy calutki obchód, znaczy co, objazd nieznane. O, może coś tu będzie. O kur... Pomocy jest wszędzie? Wszyscy... Wszyscy nie żyją, pomocy jest, pomocy jest wszędzie, wszyscy nie żyją, pomocy jest wszędzie, wszyscy nie żyją. Co to jest za obraz? Chwila, sejwik. Taki sygnał przechwyciłem. Czyli ktoś potrzebuje pomocy, coś jest wszędzie, wszyscy nie żyją. Ja żyję. Co to jest? Co to przedstawia? No nie wiem. Nie no. Otwierają się drzwi. Chwila, ale... Ja dole no. Chryste panie. Weź, trzeba go do wody wypierniczyć. Trzy dyski będą, północ pięćdziesiąt. Akurat sen spada. No to można iść chyba już spać. Wiesz co ludzie myślą. Oj, błyska się. O, o! Grzmotnęło coś znowu. Tylko co? Co to są za wybuchy? Znowu coś uderzyło. I to nie był transformator chyba. No bo się poli. Dzień trzydziesty dziewiąty.
A właśnie, te upgrade. Tylko kurde. No już w zasadzie jedyne, co myślę, co mogłoby się tak praktycznie przydać, to moduł paneli słonecznych, żeby nie trzeba było w ogóle latać do transformatora, bądź też jak wyłączy prąd, to mam zasilanie. Albo one, nie wiem, czy to działa tak, że to one no się ładowały, czy to jakoś będę miał tu nawet jak wyłączę transformatory. Nie jestem pewny, jak to zadziała w grze. Ale to też kosztuje czterysta. Musiałbym na to wydać w pizdu. Ale wtedy nie musiałbym z chaty w ogóle <laughs> wychodzić praktycznie w ogóle. Hasze miałem zrobić? A no tak, bo paliwo wykupiłem. No a z drugiej strony spamowanie tych dysków daje niezłą kaskę. Więcej to daje kasy siedzenie w domu tutaj niż yy, chodzenie po tych satelitach. Bo chodzenie po satelitach to jest siedemdziesiąt pięć za cały dzień bonusu. Co prawda to nie zajmuje jakoś turbo, kurwa. Chwila. Turbo dużo czasu, ale... Dobra, zróbmy, zróbmy objazd przy, po satelitach, zobaczyć, czy wszystko git. Nie zatankowałem mu, ja pier... Powrót. Racja. Ło... I nie sejwowałem. Nie zasejwowałem, kurwa mać. Trzy dyski. E, pcha się na niego, nieźle. Ale dużo czasu nie straciłem. Nie, tu znowu drży. Tu... A może to jajko przygrzał, czy coś? Może teraz się... Nie, coś jest za gorące, to coś jest za gorące. Nie da rady nic z tym zrobić. Próbowałem na wszystkie sposoby coś z tym zrobić. Jajko. Jajko, puchar. A może ozdoba to jest zwykła. I tyle. Totalny spokój na mapie, a było ostrzeżenie. Wydaje mi się, że to jest cisza przed burzą. Dzień czterdziesty nadchodzi. Coś jest? Eee, co jest? To jest hologram, to jest wejście do jaskini. O kur... Ty, czekaj. Co jest? Bezpośrednio przed bazą. Tu, zaraz obok radaru. Garaż zamknięty? Ja dole. Nie zamknąłem, a to... Ty, nie ma już, znikło. A było w garażu. Było, było w okolicach garażu. Tu było, coś tu było. Chyba, że to jelonek. Dziwne. Bardzo blisko był obiekt, żywy. Generalnie tak. Nie wiem, jest kilka rzeczy, których nie do końca rozumiem. Te pilary są kompletnie losowe. Była notatka na górze w wentach o tych pilarach, że coś z nimi jest nie tak i że widział ślady przy pilarach, więc nie, nie wiem dokładnie, o co chodzi. Druga rzecz, był event, gdzie on chodził po całej mapie, jakieś wiązki rzucał na coś, na coś. Nie wiem, nie wiem co, może pod ziemią, wykrywacz metali faktycznie, może on coś pod ziemią zakopywał tym. Trzeba zrobić eksplorację jeszcze raz calutkiej powierzchni. Trzecia rzecz niepewna dla mnie to jest um, to obozowisko, gdzie stoi tam ten duży akumulator, co dziwne dźwięki dobiegają z tego. To jest kolejna rzecz niepewna dla mnie. Czwarta rzecz, taka, czwarta to jaskinia oczywiście. Piąta to widz napisał, że jakiś jest w sklepie śmieszny szwedzki ludzik i że trzeba go kupić. No te pięć rzeczy, więc którąś trzeba będzie te rzeczy zbadać. I zacząłbym od tego akumulatora i sprawdził, czy na pewno nie ma jakiejś możliwości dostania się do środka. Ten bunkier? Bunkier wydaje mi się, że aktualnie nic nie zrobisz z bunkrem. Nawet nie ma, nawet nie ma żad... Ty!
A po co do stworzenia kerfusia? Po co spawacz gazowy jest? W sumie. Chyba żeby... A, to nie do kerfusia, okej. No nie wiem, ten kerfuś pewnie też pchnie trochę grę do przodu. Te, te drzwi są kompletnie... Nie ma interakcji żadnej z tymi drzwiami. Trzeba jeszcze młotek będzie kupić, zobaczyć, do czego służy. Może młotkiem to jajko rozwalę. Jest taka szansa. No i jest kilka znaków zapytania, które będzie trzeba sprawdzić. Jeszcze jest nieodkryty element, po co jest łowienie ryb. Obstawiam, że dla żarcia jakiegoś turbo O P. I to jest nieskończona ilość jedzenia, jak się to kupi. Może też tak być. O, jest gdzie szukać. Będzie trzeba to porobić. Tylko to brzmi turbo czasochłonnie wszystko, przyznam. Chociaż na jednym streamie jakby dało radę, to bym sprawdził wszystko.
Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci